Faktem jest, moi drodzy, i to trzeba niestety przyznać, że biorąc pod uwagę zaległości, które mamy w budowaniu tego bezpieczeństwa na poziomie personalnym, ale i też lokalnym i obiektowym, tego czasu pewnie na projektowanie tego bezpieczeństwa trzeba będzie dużo poświęcić. Tak oceniliśmy, że praca z tym poradnikiem, żeby była skuteczna, to jest praca pewnie na kilkadziesiąt godzin, dobrych godzin pracy z tym poradnikiem.
Tak.
To nie da się tego załatwić jedną pogadanką. Absolutnie się to nie uda. Taka moja szybka ocena na takim poziomie, powiedzmy, jak my jesteśmy, to jeżeli ja bym chciał nawet przećwiczyć te elementy tego poradnika, no to jest pewnie jakieś takie kilkadziesiąt godzin przekazywania i ćwiczenia różnych rzeczy.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że jak otworzymy sobie na sygnałach alarmowych i komunikatach ostrzegawczych, to ja sobie wyobrażam tak, że skoro jestem liderem danej rodziny i mam, nie wiem, córkę, która ma lat 15, syna, który ma lat, nie wiem, 6, to już mam i jeszcze mam żonę i do tego jeszcze być może w domu mieszka ze mną babcia, to już mam, słuchajcie, kilka grup odbiorców tych sygnałów, komunikatów alarmowych. Ja muszę przekaz dostosować do 6-letniego syna i do 15-letniej córki.
Tak.
Ja być może z tym synkiem powinienem przygotować specjalny dla niego plecaczek ewakuacyjny i zbudować mu dzięki temu świadomość i zadaniowość.